Ja chciałbym wyrazić ogromne zadowolenie, że możemy w końcu po, po tych wielu tygodniach prac, zwłaszcza tych, tych adaptacyjnych, spotkać się tutaj i, i otwierać dom. Dom wsparcia dla, dla osób starszych. Przyznam szczerze, że no, pierwsze rozmowy właściwie zaczęły się już chyba na początku tego roku, kiedy prezes Spółdzielni Socjalnej pojawił się w starostwie, no i właśnie przedstawił ideę funkcjonowania takiego domu. Wtedy jak gdyby no, zaraził nas tym, tym pomysłem, tym ideą, tą ideą. Wspomniał o tym właśnie, że jest przygotowywany rządowy program wsparcia dla, dla seniorów. No i tak to, tak to się toczyło. No cóż, dzisiaj, dzisiaj otwieramy, e, otwieramy ten dom, ale na pewno nie moglibyśmy tego dokonać bez, bez wsparcia ze strony przede wszystkim gmin. Także chciałbym bardzo serdecznie przy tej okazji podziękować włodarzom gmin. E, zwłaszcza mam tutaj na myśli Władysławowo, Puck, gminę wiejską Puck, gminę miejską Puck, Krokowę oraz Kosakowo, z którymi lada moment zwiążemy się umowami. No i mam nadzieję, że, że ta współpraca będzie, będzie przebiegała dobrze. No przede wszystkim ku, ku zadowoleniu podopiecznych, które będziemy tutaj gościć.
Miałam przyjemność odbierania promesy dla powiatu. Może przytoczę słowa pana byłego ministra pracy i polityki społecznej, w którym, w której to promesie pan Władysław Kosiniak-Kamysz zaznacza, iż jest, jestem przekonany, że państwa inicjatywa przyczyni się do poprawy dostępu usług adresowanych do seniorów i równocześnie wpłynie na zwiększenie ich aktywności. Jest to pierwszy w powiecie dom dziennego pobytu, więc myślę, że w kolejnych edycjach tych domów będzie jeszcze więcej i seniorzy po prostu będą bardzo zaktywizowani społecznie i będą po prostu włączeni do tej aktywności tutaj z całej społeczności lokalnej powiatu czy też gmin.
W zawodzie opiekun medyczny tutaj znaleźli pracę. Gratuluję. Dużo było zachodu i pracy, żeby ten pomysł się udało zrealizować. Troszkę nasza cegiełka też jako Centrum Integracji się do tego przyczyniła. Bardzo panu gratuluję.
Dziękuję bardzo.
Ja może w imieniu Ośrodka Wsparcia Ekonomii Społecznej trochę o tym partnerstwie. Chcę Państwu podziękować za to, że w powiecie puckim udało się stworzyć partnerstwo. Myślę, że to jest bardzo ważne, bardzo ważne na dzisiaj, ale też bardzo ważne na przyszłość, bo takie partnerstwa będą się bardzo liczyły, że, że tak powiem, we współpracy i ta współpraca pomiędzy starostwem, Gminami i organizacją pozarządową, przedsiębiorstwem społecznym, myślę, że jest takim wyznacznikiem na budowanie pewnego sposobu współpracy i myślę, że to jest w tej chwili wzorzec do naśladowania. Jeszcze raz dziękuję. Nasza dwuletnia przygoda z Andrzejem jakby w tej chwili się kończy. Myślę, że to jest dobry dzień dla, na pewno dla seniorów powiatu puckiego.
Dzisiaj odbywa się zwieńczenie pierwszego etapu przedsięwzięcia, którego żeśmy się podjęli ponad półtorej roku temu. Pierwszym etapem było powołanie pierwszego w naszym powiecie dziennego domu pobytu Senior Wigor. Myślę, że pierwszy, to od razu sugeruję, że będziemy starali się rozszerzyć potrzeby. Są duże, jeżeli chodzi o wsparcie dzienne dla seniorów z powiatu. Jeżeli będziemy mogli pomóc i stanowić dobry przykład dla ościennych powiatów, to zapraszam. Oczywiście takiej pomocy w każdej chwili można od nas oczekiwać.
Więc tak, Senior Wigor jest to pierwszy program rządowy, ministerialny Ministerstwa Pracy i Polityki Społecznej. No, polega on na aktywizacji seniorów, osób w wieku sześćdziesiąt plus, nieaktywnych zawodowo, którzy po prostu no, ze względu na to, że są samotni, tak, rodziny przebywają w pracy lub nie ma ich po prostu w domach, będą mogli po prostu w takim domu y, się zająć po prostu czymś konkretnym, jakimś zajęciem, tak? Dla siebie odpowiednio, będą tutaj różne zajęcia, kulturalne, socjalne, terapeutyczne, także myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. Dalej, więc yy, przedwczoraj, dwudziestego trzeciego listopada, Rada Powiatu Puckiego podjęła uchwałę o przystąpieniu do porozumień z, z gminami, tak, które wyraziły wolę współpracy z powiatem. Yy, przewidujemy pierwszych seniorów w grudniu. Tak więc myślę, że do końca roku yy, dom po prostu będzie zapełniony chętnymi seniorami. Będzie to taka droga, że po prostu senior będzie musiał zgłosić się do ośrodków pomocy społecznej, pom-, społecznych, miejskich albo gminnych. No i po prostu będą zbierane wywiady i O P S-y będą po prostu kierować do P C P R-u i P C P R po prostu wyda decyzję o umieszczeniu. No i w takim wypadku senior zapoznaje się z regulaminem, z wszystkimi zasadami, jakie będą panować w tym domu, także